Cześć kochani, witam Was ponownie serdecznie na moim kanale. Długo mnie z Wami nie było, a to dlatego, że pracowałam nad dużym projektem. Udało się, wprowadziłam usługę analizy kolorystycznej online. Jeżeli chcesz wiedzieć, jaka paleta kolorów jest spersonalizowana z Tobą, jaki makijaż Ci pasuje, który będzie ozdobą, a nie codziennym obowiązkiem, abyś wyglądała dobrze, jakie kolory włosów do Ciebie pasują, skontaktuj się ze mną. Wykonam Ci analizę kolorystyczną. Możesz mieszkać na końcu świata, ja i tak tą analizę Ci wykonam. Mało tego, teraz na każdy pakiet jest minus dziesięć procent. Jeżeli mieszkasz blisko mnie, pójdę z Tobą na zakupy, pójdę z Tobą do fryzjera, pójdę z Tobą do kosmetyczki. Jeżeli mieszkasz na końcu świata, wykonam Ci analizę kolorystyczną. Możemy połączyć się na kamerce i zrobię przegląd Twojej szafy.